Bartek Gębusia, witam w czwartek i zapraszam na Telefakty. To jest wynik pewnych decyzji politycznych, o które zabiegaliśmy.
Byliśmy optymistami. Wiedzieliśmy, że to też musi troszeczkę potrwać.
Remont Alei Jana Pawła II potrwa do końca czerwca.
Skoro są prace, to i utrudnienia, prawda? Także no, trzeba to wszystko przeczekać, tak jak z wirusem.
Są realne szanse na remont drogi 755.
Są zadania ważne i ważniejsze, w związku z tym ja stawiam na to zadanie, dlatego że uważam, że Ćmielów zyska na swej estetyce.
Pogoda sprzyja inwestycjom i robotom drogowym. W Ostrowcu Świętokrzyskim prowadzonych jest kilka takich remontów. My natomiast bacznie przyglądamy się temu, co dzieje się na Alei Jana Pawła II. Łatwiej skręcimy w lewo, szybciej wyjedziemy z parkingu. Będzie nowa nawierzchnia, wymienione zostaną krawężniki i doprowadzone do porządku pasy zieleni. Tak w skrócie można opisać to, co zaplanowano na Alei Jana Pawła II. Remont trwa od kilku tygodni.
Teraz poszerzyły ją ładnie i są teraz, proszę pana, <clears throat> krawężniki nowe. Ładnie wygląda teraz po prostu, ładnie wygląda.
Wcześniej to była tragedia, a w tej chwili już, no to jest, mnie się wydaje, że jest dobrze, bo jak jeździmy samochodem, to jest dwupasmówka, jest bardzo i bezpiecznie. Ja uważam, że teraz jest dobrze. Skoro są prace, to i utrudnienia, prawda? Także no, trzeba to wszystko przeczekać, tak jak z wirusem.
Remont w pełni, utrudnienia jeszcze chwilę potrwają. Na tym etapie trzeba będzie jeszcze wykonać regulację studzienek kanalizacyjnych, wpustów deszczowych i nałożyć warstwę ścieralną.
Z informacji, którą uzyskałem od wykonawcy robót, powinien zakończyć do końca czerwca. Natomiast umowa tutaj nas obowiązuje do 30 września, także te roboty były dosyć mocno przyspieszone. Sytuacja, która jest w kraju, mam na myśli tutaj sytuację epidemiczną, nie wpłynęła na opóźnienia. Przeciwnie, te roboty zostaną wykonane przed planowanym terminem.
Zatoczka autobusowa za skrzyżowaniem Alei Jana Pawła II z ulicą Bałtowską już ma nową nawierzchnię. W trakcie prac pojawiły się również zmiany i wykonano kilka nowych udogodnień dla kierowców.
Mieliśmy sygnały od kierowców, że tutaj szczególnie to miejsce, gdzie jest wjazd publiczny w kierunku Tutaj parkingu przy pasażu na osiedlu Słonecznym, tam dochodziło do różnych sytuacji drogowych. Postanowiliśmy to miejsce w jakiś sposób usprawnić i będzie wykonany lewoskręt. Jadąc od ulicy Sienińskiej prawym pasem, będzie wykonany lewoskręt w kierunku skrętu w ulicę, w zjazd do pasażu. Natomiast jadąc od skrzyżowania ulicy z ulicą Iłżecką, będzie wykonany prawoskręt. Te dwa elementy to przede wszystkim usprawnienie płynności, no i tak jak powiedziałem, bezpieczeństwo.
Wartość remontów na Alei Jana Pawła II wyniesie blisko 1 130 000 złotych. Pieniądze pochodzą z budżetu powiatu ostrowieckiego, który na ten cel musiał mieć 50%, bo 50% środków dołożył Fundusz Dróg Samorządowych. Z pomocą powiatowi ruszyła gmina Ostrowiec, która pokryła 75% wymaganego wkładu. Miasto przekazało ponad 420 tysięcy złotych, zatem powiat wydał tylko 25% z połowy kwoty na inwestycje.
Ja się bardzo cieszę, że dzięki współpracy z samorządami poszczególnych gmin, a przede wszystkim samorządem miasta Ostrowca, udaje nam się skutecznie po pozyskaniu tych środków realizować poszczególne inwestycje i remonty.
Oba samorządy, i miejski, i powiatowy, deklarują dalsze wspólne działania, zachęcając do współpracy inne instytucje.
Jesteśmy w trakcie rozmów ze spółdzielnią mieszkaniową, aby też zmobilizować spółdzielnię do parkingu po stronie osiedla Słoneczne, jest Słoneczne 4, Słoneczne 6, Słoneczne 8, przy tych blokach. Tam jest taki duży parking, który też, że tak powiem, prosi się o remont. I tutaj jest deklaracja ze strony miasta, że miasto jest w stanie wyłożyć określoną kwotę proporcjonalnie do własności gruntu, natomiast wszystko w rękach spółdzielni, spółdzielców, bo to dla ich jako zarządca spółdzielnia powinna się temu tematowi podjąć. Jesteśmy przygotowani.
Aleja Jana Pawła II to główna ulica w Ostrowcu. Jeżdżą po niej samochody i osobowe, i to o dużym tonażu, a także komunikacja zbiorowa. Zatem jej wygląd ma znaczenie i estetyczne, i praktyczne. Na trwający teraz remont kierowcy czekali kilka lat. Utrudnienia w ruchu potrwają jeszcze kilkanaście tygodni. Planowane zakończenie robót to końcówka czerwca. Jak już wczoraj informowaliśmy, coś drgnęło w temacie piątego etapu ulicy Zagłoby, a doprecyzowując, podpisano aneks o zwiększeniu środków, który pozwoli na realizację tego zadania. Aneks podpisano przedwczoraj, a dziś na konferencji prasowej mówili o tym ostrowieccy parlamentarzyści.
W lipcu 2019 roku Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad w Kielcach ogłosiła drugi przetarg na budowę tzw. małej obwodnicy Ostrowca Świętokrzyskiego. Drugi, bo pierwszy został unieważniony.
We wrześniu otwarto oferty i wtedy okazało się, że przewyższają one zakładaną kwotę. Najtańsza oferta opiewała kwotę blisko 53 milionów złotych. Główna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad zabezpieczyła 48 milionów złotych. Zatem brakowało około 5 milionów. Sprawa budowy piątego etapu ulicy Zagłoby stanęła w miejscu.
Wspólnie z panem senatorem podejmowaliśmy w tym czasie wiele działań, wiele zabiegów, które miały służyć temu, aby w przypadku pozytywnej oceny złożonych dokumentów znalazły się środki na dokończenie tych prac przetargowych i mogło nastąpić wyłonienie wykonawcy.
Tak na konferencji prasowej 28 maja mówił w towarzystwie senatora Rusieckiego poseł Andrzej Kryj, podsumowując okres od września 2019 do dnia 26 maja 2020 roku, bo właśnie wtedy w Ministerstwie Infrastruktury i Rozwoju podpisano stosowny aneks zwiększający zabezpieczone środki finansowe o te brakujące.
W tej chwili możemy już powiedzieć, że środki na to się znalazły, że umożliwi to po pierwsze zamknięcie tej procedury, a w drugim etapie wyłonienie najtańszej i najkorzystniejszej, mam przekonanie takie, oferty.
Byliśmy optymistami. Wiedzieliśmy, że to też musi troszeczkę potrwać i to rozwiązanie się znalazło. Przychylność szczególnie tutaj pana ministra Rafała Webera, sekretarza stanu w Ministerstwie Infrastruktury, w poszukiwaniu tych środków w ramach budżetu przeznaczonego na inwestycje drogowe wymaga szczególnego podziękowania i przychylność ministra infrastruktury pana Andrzeja Adamczyka.
Postępowanie przetargowe cały czas jest w toku. Decyzja o przedłużeniu terminu związania ofertą leży wyłącznie po stronie wykonawców zainteresowanych dalszym udziałem w przetargu. Wykonawca może przedłużać ten termin o okres, który sam uzna za stosowny.
Jest bardzo ważny etap, środki finansowe zostały zabezpieczone, można przystąpić do kolejnych etapów, które pozwolą rozstrzygnąć przetarg, jak również podpisać umowę wykonawczą.
Mówimy tutaj o dwóch kwestiach, o kwestii środków i kwestii procedury przetargowej. I oczywiście jedna i druga jest ze sobą ściśle związana, tylko że to, że znalazły się środki dodatkowe, to był to wynik pewnych decyzji politycznych, o które my z panem senatorem zabiegaliśmy. Natomiast tak długo trwająca procedura była efektem merytorycznej pracy Kompetentnych urzędników Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad, którzy bardzo wnikliwie analizowali te dokumenty.
Inwestycja będzie realizowana w ramach zadania Zaprojektuj, wybuduj. Termin realizacji to maksymalnie 36 miesięcy. Wybudowany blisko 3-kilometrowy odcinek jednojezdniowej drogi stanowić będzie istotny element układu drogowego w Ostrowcu Świętokrzyskim. Pozwoli on na zmianę przebiegu kierunkowego drogi krajowej nr 9 na terenie miasta.
W temacie drogowych inwestycji pozostajemy, ale przenosimy się do Ćmielowa. Burmistrz Joanna Suska zabiega o to, aby wyremontować kolejny już odcinek drogi wojewódzkiej 755.
Najważniejsza ulica w Ćmielowie. Remontowana etapami. Jeden z odcinków czeka na taki remont od wielu lat.
Jak tylko objęłam urząd burmistrza, licznie po prostu jeździłam do Kielc, do Świętokrzyskiego Zarządu Dróg po to właśnie, aby była gotowa dokumentacja projektowa wraz z zezwoleniem na budowę, bo aby móc o takie wnioski aplikować w ramach Funduszu Dróg Samorządowych, również trzeba po prostu spełnić określone wymogi typu dokumentacyjnego.
Dokumentacja już jest, została wykonana w lutym ubiegłego roku, a pod koniec sierpnia 2019 roku za pośrednictwem powiatu ostrowieckiego został złożony wniosek na wykonanie nawierzchni drogi 755 od zjazdu do stacji kolejowej do skrzyżowania z ulicą Jastkowską.
Nawierzchni, gdzie znacznie różni się właśnie od tej części Ćmielowa, gdzie po prawej stronie nie ma w ogóle chodnika, idzie się po prostu przez główny Ćmielów w trawie, a jest to główny trakt komunikacyjny. W związku z tym dla mnie jako burmistrza jest to zadanie numer 1.
Zadanie na ten moment znalazło się na liście rezerwowej, ale jak podkreśla burmistrz Joanna Suska, szanse na jego realizację są teraz duże.
Inne gminy rezygnują z inwestycji, my chcemy przystąpić, utrzymując dobrą kondycję finansową, ale przede wszystkim dofinansowanie rządowe, bo to jest 3 miliony złotych wartość takiej inwestycji, 510 metrów. Takie są w ówczesnym świecie koszty, w związku z tym tutaj ten Fundusz Dróg Samorządowy jest bardzo dobrym narzędziem do tego, aby pozyskać dofinansowanie do 60%, a tutaj jak mamy ustalenie z powiatem, za zgodą oczywiście radnych, będzie udział finansowy gminy Ćmielów po 20% z 50%, czyli 600 tysięcy złotych będzie to kosztować gminę Ćmielów.
20% środków będzie pochodziło od Starostwa Powiatowego w Ostrowcu. Szacowany koszt całej inwestycji to około 3 miliony złotych.
Wnioskodawcą tego zadania, i to pragnę wyraźnie podkreślić, jest powiat ostrowiecki. W roku ubiegłym złożyliśmy wniosek o dofinansowanie w ramach Funduszu Dróg Samorządowych.
Bardzo nam zależało na tym, żeby poprawić stan techniczny tej drogi, bo jaki on jest, każdy widzi. Natomiast ubolewamy też nad jednym, że ten remont nie został przeprowadzony w momencie, kiedy zarządcą tej drogi był jeszcze Świętokrzyski Zarząd Dróg Wojewódzkich w Kielcach.
Ranga zadania jest duża i ma ona charakter kontynuacji przeprowadzonych w latach wcześniejszych prac remontowych na tej drodze. One również były dzielone na etapy.
Począwszy od Ostrowca w kierunku Ćmielowa do Ronda, no i część również została wykonana w samym Ćmielowie. Pozostał taki najgorszy odcinek, najgorszy mówię dlatego, że tam jest sporo elementów do przebudowy związanych z obiektami inżynierskimi, na przykład most. To są ogromne koszty. Natomiast w pierwszym etapie chcielibyśmy, i bardzo nam na tym zależy jako powiatowi, jako nowemu zarządcy drogi, żeby wyremontować odcinek, tak mówiąc obrazowo, od zjazdu do stacji kolejowej do skrzyżowania z ulicą Miastkowską. To jest 510 metrów.
I remont tego odcinka jest realny, bo na remont mostu przyjdzie jeszcze poczekać. Dla gminy Ćmielów to bardzo ważna inwestycja, dlatego już konkretne deklaracje padły.
Są zadania ważne i ważniejsze, w związku z tym ja stawiam na to zadanie, dlatego że uważam, że Ćmielów zyska na swej estetyce.
Burmistrz Ćmielowa liczy, że remont drogi znajdzie się do realizacji w drugim półroczu tego roku, a inwestycje uda się zakończyć w 2021 roku.
Ponieważ niektóre samorządy teraz w dobie koronawirusa mają ograniczone wpływy do budżetu, to rezygnują z inwestowania i remontów. Zatem jest szansa, że znajdą się pieniądze na remont drogi w Ćmielowie i inwestycja dojdzie do skutku. Środki, które gminy mają zabezpieczone, nie czekają i są wydatkowane. Gmina Sadowie zainwestuje je w poprawę infrastruktury sportowej. Już w 2021 roku w gminie Sadowie poprawi się infrastruktura obiektów sportowych. Powszechnie wiadomo, że boiska, obiekty sportowe czy strefy rekreacji muszą być przede wszystkim bezpieczne. Aby mieszkańcy Sadowia mogli bez obaw uprawiać sport, gmina sięgnęła po środki finansowe z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Świętokrzyskiego na lata 2014-2020.
Boiska będą zlokalizowane na terenie w obrębie szkoły, przy szkołach. Dotychczasowe boisko będzie przerobione, na nowe, zmodernizowane, a także obok szkoły mamy teren, który będzie wykorzystany do budowy kolejnego boiska.
Przy szkole podstawowej w Sadowiu zostanie dobudowana druga sala gimnastyczna, ponieważ obecna jest po prostu za mała i występują problemy z organizacją lekcji wychowania fizycznego. W tym momencie trwa przygotowywanie dokumentacji. Po jej sporządzeniu ogłoszony zostanie przetarg na realizację zadania.
W dzisiejszych telefaktach dominowały zwłaszcza inwestycje drogowe, ale zanim zaproszę Państwa na regionalną prognozę pogody, to jeszcze komunikat z Urzędu Wojewódzkiego. Potwierdzono kolejne nowe przypadki zakażenia koronawirusem.
W województwie świętokrzyskim potwierdzono 18 nowych przypadków zakażenia koronawirusem. To przede wszystkim mieszkańcy powiatu starachowickiego, ale nowe zachorowania odnotowano także w powiecie ostrowieckim, kieleckim, skarżyskim, a także w powiecie radomskim w województwie mazowieckim. Potwierdzono także jedno nowe ozdrowienie, to mieszkaniec powiatu staszowskiego. W sumie na terenie województwa potwierdzono dotąd 426 zachorowań na COVID-19, a w tym 21 zgonów oraz 245 ozdrowień.
Wzrosła liczba osób zakażonych koronawirusem w województwie świętokrzyskim, ale w powiecie ostrowieckim spada liczba osób objętych kwarantanną. Na dziś jest to 149 osób. Pod nadzorem epidemiologicznym przebywa 5 osób. Hospitalizowanych jest 27 osób. Dotychczas dodatni wynik potwierdzono u 45 osób. Wyzdrowiało 18 mieszkańców powiatu ostrowieckiego. Zgodnie z zapowiedziami rządu już od najbliższej soboty na świeżym powietrzu będziemy mogli zdjąć maseczki, na co czekała większa część mieszkańców, zwłaszcza że na przyszły tydzień zapowiadane są cieplejsze dni, ale szczegóły pogody już za chwilę.
Na program zaprasza sponsor Autocentrum SA w Kielcach, autoryzowany dealer Volkswagen.
Smacznej pogody życzy sponsor. Pizzeria da Grasso w Ostrowcu Świętokrzyskim.
Prognoza pogody dla Ostrowca i regionu świętokrzyskiego. Dziś w nocy temperatura 10 stopni Celsjusza, wiatr 12 km na godzinę, ciśnienie 1022 hektopaskale. Jutro temperatura 15 stopni Celsjusza, wiatr 18 km na godzinę, ciśnienie 1017 hektopaskali. Warunki biometeorologiczne niekorzystne.
Na program zaprosił sponsor Autocentrum SA w Kielcach, autoryzowany dealer Volkswagen.
Smacznej pogody życzył sponsor. Pizzeria da Grasso w Ostrowcu Świętokrzyskim.